Siema, z tej strony Dawid i zapraszam do kolejnego odcinka z gry Saints Row 2. Będziemy robili kolejną misję dla bractwa. Zobaczymy, jak to się potoczy. Musimy ich zniszczyć. Zetrzeć na proch.
In a surprising turn of events, several members of the Brotherhood are being released today. A previously thought open-shut case turned into a fierce legal battle as several high-power attorneys fought tooth and nail for their clients' freedom. Curious about the court proceedings, I spoke to Chief of Police, Troy Bradshaw.
My personal opinion on the trial doesn't really matter. They were found innocent by a jury of their peers.
So you think they were guilty?
I'm sorry, Jane. Listen, I have to get back to work. Hey, why don't you try talking to Dane Vogel?
Mr. Vogel, what's Ultor's interest in the trial?
Ultor has no interest in the trial other than to see criminals get put behind bars.
So there is no truth to the speculation that the Brotherhood's lawyers are in Ultor's pocket?
Jane, we've donated millions of dollars to the Stillwater PD as well as rebuilt the shattered community of Saints Row. I understand that everyone likes to pick on the big corporations, but this latest groundless attack on Ultor's integrity is just ridiculous.
Behind me, the men and women loading up onto these buses are being given another chance at freedom. But the question remains, are we also giving them another chance at a life of crime? I'm Jane Valderrama, Channel 6 News. Back to you, Jack.
Okej. Czyli musimy jednym słowem rozpieprzyć, że tak powiem, konwój z więźniami, no, więźniami powiedzmy, więźniowie to są, więc trzeba będzie ich wytłuc jak kaczki. Zaraz, zaraz. Tu prosto trzeba będzie pojechać, dobra, na skrzyżowaniu ich dorwę tam. Nie lubię ich ścigać, bo to jest trochę dziwne. Wolę sobie poczekać na nich i ich tutaj sprzątnąć. I poszła. Kurwa mać, no. No ja pierdolę, jak oni będą mnie tak posuwać dziwnie, no to się do niczego nie uda.
By boat. You gotta find a way to stop them before they reach the main.
No wypierdziela dziadygi.
Thanks for the heads up.
Dobra, trzeba się udać w inne miejsce. Widać, że są na nas wkurzeni, bo przeszkodziliśmy im w ważnej choinka. <laughs> Przeszkodziliśmy im w uwolnieniu członków, więc nas próbują sprzątnąć i chyba im prawie wychodzi. Bo już raczej samochodu nie ma. Łoch. Chyba się zapalił, w ostatniej chwili wyskoczyłem. No i cacy. Nie tak co chciałem rozegrać, ale... Oż ty w dupę jeża. Trzeba spierdzielać jak najdalej. Musi mi życie odładować. Dobra, trzeba się udać, że tak powiem, do portu prawdopodobnie. Tylko tyle, że no, niedawno nie grałem w grę, także jest trochę dziwnie. Miami. Dobra, i lecimy. Szkoda, że mamy tak mało. No dobra. Będziemy rozwalać motorówki z pistoletu, kurwa. Normalnie cyrk. No dobra, nieważne. Z pistoletów czy nie, trzeba je zniszczyć. Gdzie one są? Tu aż. Trzeba okrążyć tą wyspę. Gra jest fajna nawet, tylko tyle, że trochę sterowanie jest takie, że tak powiedziałbym, drętwe. Za sztywne trochę. Znaczy no za sztywne, zbyt takie czułe. To się zmienia jak, że tak powiem, jak się odblokowuje w miarę różne modyfikacje, inne pierdoły, więc... O ty kurwo, zdychaj.
No tak, ładnie. Rozpieprzać motorówki pistoletem. Dobra. Udało się. Puściliśmy z dymem wszystkich. Trzeba się teraz uciekać. Tu będzie jadka. Nie fajnie.
Mr. Vogel, Mr. See you.
Thanks for the heads up, Jamie. Is there something I can help you with?
They hit my boys when they were on the prison bus.
Between your girlfriend and your gang, I'd say you're a magnet for tragedy, Marrow.
You think this is fucking funny?
No, but I do think it's your problem.
My problems are your problems. Or do you need some fresh air to remind you?
No. See, my problem is that a sideshow freak is messing up my paperwork. Your problem is that there's a group of security guards with assault rifles pointed at your back.
Your security guards look more like a private army.
Call them whatever you want. The point is, they have big guns. I'm sorry you couldn't protect your friends. I really am, but Ultor's done doing you favors. Come back here again, and I'll have you shot on sight.
Go fuck yourself, Vogel.
I've enjoyed our time together too, but I think it's time to move on. Gentlemen, could you please show our guest out? And Marrow, don't worry about your little shipment. Ultor has already appropriated it.
What did you say?
Ultor Security has taken control of the boat carrying your goods. It only seemed fair that we get compensated for letting your boys out of jail. You can go now.
That boat is never gonna make it to shore.
Goodbye, Marrow.
No właśnie. Więzienna przynęta. Oj tak, była przynęta. Wytłukliśmy ich jak kaczki. Dwóch zwolenników. I można jeszcze rozegrać jedną misję. Dobra, zobaczymy, kurwa mać. Aha, dobra. Tu jestem. Że tak powiem. Misyjka kolejna jest gdzie? Aha, tu. Przed oczami, kurwa, dobra. To w następnym odcinku zrobimy kolejną misję, bo niestety mogę nagrywać tylko takie kawałki krótkie. No niestety, tak to bywa. Kończymy. Cześć.